Both physically <coughs> as well as psychologically.
Sowohl materiell als auch psychologisch.
Zarówno materialnie, jak i psychologicznie.
Preeminent demand
Sein vorherrschendes Verlangen war immer,
Jego dominującym pragnieniem było zawsze znaleźć pewność i
to find at any price security.
Sicherheit zu finden, um jeden Preis.
bezpieczeństwo za wszelką cenę.
And is that the cause of the present chaos
Ist das die Ursache
Czy to jest przyczyną teraźniejszego
and misery
für das gegenwärtige
chaosu,
and terror?
Chaos, das Elend, den Terror?
nędzy, terroru?
You understand?
Verstehen Sie?
Rozumiesz to?
Is that the cause?
Ist die Ursache
This eternal demand,
Czy przyczyną jest to wieczne pragnienie
dieses ewige Verlangen
personal security.
osobistego bezpieczeństwa?
nach persönlicher Sicherheit?
Ten
Though the brain, your brain and my individual brain is the result
indywidualny mózg, twój i mój,
Das Individu- das individuelle Gehirn, Ihres und meins, ist das Ergebnis der
of great evolution.
jest wynikiem
großen Evolution.
It's not
wielkiej
Es
your brain,
ewolucji.
ist nicht Ihr Gehirn,
To nie jest twój
human brain.
es ist das menschliche Gehirn.
mózg, to jest ludzki mózg.
We can talk about it. We can, <coughs> we will ask questions about it later.
Wir können später darüber sprechen.
Możemy później o tym porozmawiać.
But even the scientists are beginning to discover that is some
Und auch die Wissenschaftler beginnen dem zuzustimmen,
Również naukowcy zaczynają to potwierdzać,
brain is not yours or mine,
dass das Gehirn nicht
że ten mózg
has
ihres oder meines
nie jest
grown through time,
ist,
twoim albo moim,
evolved.
sondern dass es über Zeiträume hinweg entstanden ist.
lecz on się przez długi czas rozwinął.
So it is the human brain.
Es ist das Gehirn des Menschen.
To jest mózg człowieka.
And that brain has sought
Und dieses Gehirn
I ten mózg szuka
security,
sucht nach Sicherheit,
bezpieczeństwa,
inwardly, outwardly.
zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz.
innen wie außen.
And is that the cause of this terrible
Czy
chaos
Ist das die
to jest
in the world?
Ursache für das schreckliche Chaos in der Welt?
przyczyną tego strasznego chaosu na świecie?
You know, if there is a cause of, for anything, there is an end to the cause.
Wissen Sie, dass das Vorhandensein einer Ursache auch die Möglichkeit beinhaltet, dass sie ein Ende hat?
Czy wiesz o tym, że istnienie przyczyny zawiera też możliwość zakończenia jej działania?
Verstehen Sie das?
Czy rozumiesz to?
If there is a cause for physical pain, there is an end to the physical.
Man kann die Ursache körperlicher Schmerzen beenden, wenn man sie entdeckt.
Można zakończyć działanie przyczyny cielesnych bólów, jeśli tą przyczynę się odkryje.
If there is a cause for psychological disturbance, chaos, misery,
Auch die Ursache psychologischer
Również przyczynę
cause can be
Störungen und
psychologicznych
found and
Leiden
zaburzeń i
end.
kann man entdecken und beenden.
cierpień można odkryć i zakończyć jej działanie.
So where there is a cause, a beginning, there is
Wo also eine
Tam,
also an end.
Ursache ein Anfang ist, ist auch ein Ende.
gdzie jest przyczyna, tam, gdzie jest początek, tam jest też koniec.
And is our present
Und der gegenwärtige Verfall,
I ten obecny chaos, te wszystkie niebezpieczeństwa,
all die Gefahren,
the danger? Is that the result or the after all these millennia?
ist all das das Ergebnis all dieser Jahrtausende?
czy to jest skutek tych tysięcy lat?
Is the cause
Liegt die Ursache
separatedness,
Leży ta przyczyna w naszym
in unserem Abgetrenntsein, in der Individualität?
individuality?
odizolowaniu się, w naszej indywidualności.
I don't know if you please, I am not laying down the law.
Bitte befassen Sie sich damit.
Proszę, pomyśl o tym.
Ich lege hier kein Gesetz
Nie robię tu żadnych ustaw czy zasad.
And we are together
Wir denken
My
thinking about it.
gemeinsam.
myślimy wspólnie.
So you must exercise your brain as I am, as the speaker is doing. Not merely listen,
Wenn Sie zuhören,
Jeśli uważnie posłuchasz, to możliwe, że się tu spotkamy.
but if you do listen
mit Sorgfalt, mit Aufmerksamkeit, dann können wir uns vielleicht treffen.
with care, with attention, then perhaps we'll meet. But we are merely casually
Wenn Sie aber nur so nebenbei zuhören
Ale jeśli słuchasz pobieżnie i myślisz o czymś innym,
und über anderes nachdenken,
and thinking about other things, then we shall not meet each other. There is no
dann gibt es keine
to nie
communication.
Kommunikation.
powstanie żadna komunikacja.
We are asking if I, one may. This is a very serious matter.
Dies hier ist eine sehr ernste Sache.
To jest bardzo poważna rzecz.
We are trying to find out together
Wir versuchen gemeinsam zu entdecken,
Spróbujmy ją wspólnie odkryć.
whether there is a cause for all this
ob es eine
Czy
misery,
Ursache für dieses schreckliche Chaos gibt,
istnieje przyczyna tego okropnego chaosu?
for all this terrible chaos,
Niepewności,
für diese Unsicherheit, diesen Terror, die Kriege.
terroru, wojen?
wars, a root
Eine Grundursache.
Podstawowa przyczyna.
cause. And if one can discover it, not
Und wenn man diese entdecken
I jeśli
somebody tells you the
könnte,
da nam się ją odkryć,
cause and you agree with it, but if you
nicht dadurch, dass es
nie w ten sposób,
yourself
jemand Ihnen sagt und Sie dem zustimmen,
że ktoś ci o tym powie i ty mu
discover, or come
sondern,
przytakniesz, lecz jeśli
upon through
sondern wenn Sie das
sam
observation,
selber entdecken könnten, durch eigene Beobachtung,
jesteś w stanie tą przyczynę odkryć poprzez własne obserwacje,
you yourself then will be free of the cause and therefore of the effect.
Dann würde sie das von der Ursache und daher von der Wirkung
to ten akt jest w stanie cię
We are asking,
befreien.
automatycznie uwolnić od skutku.
is this confusion, misery, the result of the human brain seeking at all levels of life security?
Sind also dieses Durcheinander und Elend
Jest zatem chaos i
Is that the cause?
eine Folge der Suche nach Sicherheit, die das menschliche Gehirn auf allen Ebenen des
trwoga wynikiem poszukiwań ludzkiego mózgu we wszystkich
Though
Lebens betreibt?
dziedzinach tego życia?
one must have security.
Ist das die Ursache?
Czy to jest tego przyczyną?
Clothes, food, a roof over one's head.
Man braucht Sicherheit im materiellen Bereich.
Człowiek potrzebuje pewności w sferze materialnej.
But psychologically,
Man braucht Kleidung, Essen, ein Dach über dem Kopf, das muss man haben.
Potrzebujesz ubrania, jedzenia, dach nad głową, tego potrzebujemy.
is there security at all? One
Aber gibt es im
Ale czy
may seek.
psychologischen Bereich, gibt es im Innern überhaupt Sicherheit?
istnieje też pewność w sferze psychologicznej? Czy w ogóle istnieje wewnętrzna pewność?
Man mag danach suchen.
Można jej szukać?
We will go into this matter more deeply at present.
Wir werden das später eingehender untersuchen.
Będziemy to później dokładniej badać.
And is this chaos
Aber liegt nicht die Ursache dieses Durcheinanders
the cause of this
Ale czy przyczyną tego chaosu,
idea, concept,
in dieser Idee,
each one of us is a separate entity?
czy przyczyna tego chaosu nie leży w koncepcie, że każdy z nas jest oddzielnym stworzeniem?
in diesem Konzept, dass jeder von uns eine getrennte Wesenheit ist?
Because we have never gone into the question that the brain
Denn wir haben niemals die Tatsache erkannt,
Nigdy żeśmy tego faktu nie rozpoznali,
of each one of us
dass das Gehirn eines jeden von
że mózg
is the
uns
każdego z nas jest
common brain of humanity.
das allen Menschen gemeinsame Gehirn ist.
naszym wspólnym mózgiem.
We are inquiring into
Wir wollen das untersuchen.
Zbadajmy to.
it. And this desire for security
Es ist möglich,
may have brought about
Istnieje możliwość, że pragnienie
dass das Verlangen nach Sicherheit
of the individual,
pewności stworzyło wyobrażenie indywidualności.
die Vorstellung von der Individualität hervorgebracht hat.
me and you,
Ten wymysł ty i
Die Idee vom Ich und Du.
we as a group against another group.
ja.
Wir als Gruppe gegen eine andere Gruppe.
My jako grupa przeciw innej grupie.
Is that the cause?
Ist das die Ursache?
Czy to jest tą przyczyną?
Or is there also another cause, which is
Albo
Oder gibt es noch eine andere
ideas,
może jest inna przyczyna, inny pomysł, ideał,
Ursache? Ideen,
ideals?
Ideale.
That is the very Substance of knowledge.
Das heißt, die eigentliche Substanz des Wissens.
To znaczy właściwa substancja wiedzy.
You understand what we are talking about? Are we
To jest nieco
Das ist etwas schwierig.
going together so far?
trudniejsze. Czy rozumiemy się
Verstehen wir uns bis hierher?
I'm not talking to myself.
dotychczas?
You have taken the trouble to come here
Sie haben die Mühe auf sich genommen,
in this unpleasant weather,
Pofatygowaliście się przy tej złej pogodzie, aby tu
bei diesem schlechten Wetter hierher zu kommen.
uncomfortable.
przyjść.
And so please, kindly pay attention if you do so
Bitte hören Sie aufmerksam
Proszę,
desire.
zu.
słuchaj uważnie.
Because knowledge has become all
Das Wissen hat überragende Bedeutung erlangt,
Wiedza nabrała ogromnego znaczenia,
important in the world. Technological knowledge. If you are a,
insbesondere technologisches
szczególnie wiedza
want to be a good
Wissen.
techniczna.
carpenter, you must spend many, many
Wenn man ein guter
Jeśli
years
Zimmermann werden will, muss man Jahre damit verbringen,
chcesz być dobrym stolarzem, musisz się latami uczyć.
accumulating knowledge about the wood, the tools,
sich Wissen anzueignen über Holz,
the design,
O drzewie, narzędziach,
Werkzeug und Design.
and acquiring great knowledge.
projektach.